dwa tysiące jedenaście diss na lamusa, który się chwali. Teraz ty postraszyłeś mnie swoim dissem i mówiłeś media player, a i tak jesteś taki jebnięty frajer, bo teraz ja zapodaję teksty, bo już wkurzyłem się i teraz dobrze w beat wejdę, nie będziesz mnie denerwował, ty dziadzie, bo kiedyś ja przejdę się do ciebie z kolegami i to nie chodzi o jakieś gówno, tylko po prostu nie denerwuj mnie, bo wiesz, jak ja wchodzę w beat, dobrze, bo ja jestem git, a nie tak jak ty, śmierdzisz tu i nie wkurzaj mnie, bo ja kiedyś naprawdę mówię ci po raz drugi, wkurzę się i nie podskakuj do mnie i moich kumpli i nie chwal się okularami, które wziąłeś od mamy, i też nie chwal się chusteczką, którą wziąłeś od babci Marysi i zadupconką w Krysi. To. Disujesz na mnie na YouTube, mnie to nie obchodzi, lecz i tak swoje gówno byle gdzie się rodzi. Disujesz na mnie na YouTube, mnie to nie obchodzi, lecz twoje gówno się tu rodzi. Rodzi wchodzi źle w brodzik, bo twoja trumna już jest przygotowana i nowe wersy tu zapodaje się, nie sprzedaje. I teraz ziomek, na pewno nim nie jesteś, nie wiem po co mówię to, lecz i tak powiem ci wprost, jesteś taką kurwą, która chodzi pod Biedronką i napada wszystkich i tak dostaje po łbie. Wbrew życiu nie jesteś w Madrycie. To. Mówię ci te słowa, dlatego że to jest nawika hardkorowa, bo to nie jest jakaś krowa, bo teraz ja wkurzyłem się i zrobię ci tak, że będziesz bardzo wkurzony, ale nie omylony, bo teraz ja mówiłem, że wkurzyłem się. Zobaczymy, jak ty popiszesz się, ty downie zjebany, który chodzi do mamy o byle co, a teraz ja wchodzę w beat i to nie zło. Tak, dziadzi, zapamiętaj to, to nie jest jakiś jebnięty zło, tak jak ty. Pierwszy raz disuję na YouTube i to wsadzam, bo kiedyś też disowałem, ale nigdy kumpli nie sprzedałem, tak jak ty, swoją matkę ocharałem, więc teraz idź, zadzwoń po swoje psy, czyli konfidenty, bo to są twoja rodzina. I nie, nie dziwię się, że ty jesteś taki dziwny, jak ruchasz się z psami i nie mówisz, że, i mówisz, że, i mówisz, że. Ja powtarzam się, to proste słowo, czasem trzeba to zrobić, a teraz ty, teraz odpadasz, dziadzie, i wypierdalaj stąd i kup sobie jakąś furę na prąd, a ja wiem, jaka ta fura jest. Maluch auto to pewnie jakiś Fiat jest, który stoi pod oknem bez siedzeń, bo nie masz nawet, nie stać cię na sygnał policyjny, a Jeździsz z nimi, z tymi psami konfidentami i teraz wkurzyłeś mnie, ale i tak za niedługo skończę to i zobaczymy, co będzie, ty pieprzony zjebie. Teraz ja mówisz, że co, że ja wchodzę w bit źle, a ty co robisz? Dupczysz kurwa z byle kim się. I teraz ja powtarzam któryś raz, że zdenerwowałem się, nagrałem beat i nie będzie za bardzo ze mną źle, tylko z tobą, bo ci wybiję z głowy te wersy, co masz, bo ja i tak lepszy mam i na pewno palę hasz, więc nie wkurzaj mnie i dasz, to będziesz miał w łeb, kulkę w łeb i będzie taki szczery dead.